Cześć i czołem, siema, witam Was serdecznie. Słuchajcie, samochody mnie naprzeciwko oświetlają, odpaliłem oświetlenie też w swoim aucie. No co, za dwadzieścia szósta śmigamy, zaczynamy wyjazd na szczupaki. Mam do dziewiątej czas, więc szybkie obłowienie dosłownie dwóch, trzech miejsc, po to, żeby zobaczyć, czy coś wyskoczy, coś się wydarzy. Mam nadzieję, że będzie co pokazać. Dzięki jeszcze raz wielkie za subskrypcję, za to, że jesteście, że dzieje się na moim kanale, że ze mną rozmawiacie, pytacie. Jest mi bardzo przyjemnie, bardzo miło, że mogę, mogę podzielić się z Wami swoją odrobiną wiedzy wędkarskiej. Dzięki, słuchajcie, subskrybujcie kanał jeszcze raz, komentujcie, mówcie, piszcie co u Was i dzięki, lecimy z tematami, zapraszam na film, trzymajcie się. No już słuchajcie, ripper około dziesięć centymetrów, główka dziesięć gram, woda maksymalnie tutaj czterometrowa teraz jest. Staram się sprowadzić na zamkniętym kabongu przynętę i zostawiać ją w opadzie. Podciągnąć parę razy, opad, podciągając kija do góry przedłużam go. Często wtedy następują brania. Generalnie staram się jechać, bo to są elementy dna, y, zielska na dnie. Staram się prowadzić przynętę nad tym zielskiem i podciągam. Szarpnę, poprowadzę i podciągam. Dzięki temu po prostu animujemy przynętę, zwalniamy jej opad, no i często to jest bodziec, że tak powiem, do ataku szczupaka. Jeszcze raz. Zostawiam do opadu na zamkniętym kabongu. Dzięki temu po prostu mogę w pierwszym momencie wyczuć strzały z opadu pierwszego. Guma opada, prowadzę ją do siebie, zostawiam, podciągam, jak widzicie, kija. Szarpnę dwa razy kijem raz, znowu to samo, znowu zwijam, znowu przeciągam opad. Teraz poprowadzę klasycznie kawałek, zostawię, przeciągnę opad, znowu poszarpnąłem i tak w kółko. Z różnymi kombinacjami, raz tak, raz tak. To pomaga, to skutkuje w łowieniu na w miarę równym dnie, dnie, gdzie są elementy zielska. No i tak o wygląda sprawa w prowadzeniu Klasycznego rippera. Możemy tak wiele gum oczywiście prowadzić, natomiast no tutaj ripper dodatkowo w tym takim przedłużonym opadzie, gdzie go tutaj, że tak powiem, animuję, o, przeciągam, przeciągam szczytówkę do góry, to powoduje jego zwolnienie. Kiedyś chyba gdzieś tam czytałem w prasie, że to się nazywa, że tak powiem, warszawski opad, ale to chyba trzeba mieć kija dwa siedemdziesiąt minimum, żeby coś takiego nazwać tym, tym warszawskim opadem. Jak widzicie, mój kij ma metr dziewięćdziesiąt osiem i on raczej nie jest tak długi. Tu klasycznie stosujemy opad, tylko nad zielskiem, troszeczkę w toni. Skacze ta przynęta, prowadzimy ją. Nieszablonowo pracuje przez to, więc to może być bodziec, tak jak już wspomniałem, do ataku szczupaka. Ok. Łowimy. Jest, ale branie delikatne. Płynął za tą przynętą. Nie za duża ryba, ale płynął i tak skubnął ze dwa razy. Nie wiem, czy było widać to. Ale zareagował na... Mała ryba. No, spiął się. Ym, zareagował na takie właśnie powolne prowadzenie w opadzie. Podnosiłem kija specjalnie, przeciągałem opad. Szarpałem, przeciągałem opad, szarpałem, przeciągałem opad. I skubnął. Ale branie było, można powiedzieć, że akurat spojrzałem na szczytówkę i branie było po prostu mega, mega wyczuwalne. Takie tylko pyk, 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 pyk. I wyczu-, znaczy czułem na kiju oczywiście, tylko że no widziałem po prostu mega, mega to. Ale to było takie, że on kąsał tą gumę i dopiero wtedy mocniej przy uderzył. Dobrze, branie było. Ryba, można powiedzieć, nie tylko, że zaliczona, ale widziałem tą rybę. No wy nie, może nie widzieliście, bo tak jak już nie, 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 nie holowałem jakoś za specjalnie, natomiast no, natomiast tak. Wziął, pokazał się mi, także no fajnie. Sympatycznie. Może jest chwila do żerowania i Ryba z opadu wzięła, tak jak mówiłem. Kabong zamknięty, słuchajcie. Nieduża ryba. Widzicie? Pierwsze tam delikatne szarpnięcie. I ryba siedzi. Mały szczupaczek. Następny taki sam. Ale... No ale jest druga ryba. Nie, no większy trochę od tamtego. No, no na pewno większy od tamtego. No. Tak, podobny rozmiarów chyba. To tamten. Oh, zobaczcie. Oczywiście klasycznie. Dobra, wypuszczamy go. Fajna rybka. Ja to ma tam. O! Nie wiedziałem, z pięćdziesiąt pięć centymetrów ta ryba. Okej. Papa. O, widzicie, guma padała. Delikatnie szarpnąłem. Puf, od razu strzał. Także podałem, że tak powiem, w punkt. Dobra, łapki wycieramy i z powrotem rzucamy. No, widać, że kolor, lekko mówiąc, jaskrawy im odpowiada. Ach, było branie, mur beton. Teraz znowu przy podszarpnięciu szczytówką. <laughs> Szarpnął normalnie. Nie wiem, czy guma nie ściągnięta już teraz. Ale widzicie? To był pierwszy taki opad i tylko delikatne trącenie szczytówką i już było uderzenie. No, powtórzymy zaraz rzut. Mniej więcej z tamtego rejonu. Mmm, skubaniutki.
Ale z las, ale było branie, ale żem zamulił. Zapatrzyłem się zupełnie gdzie indziej. I ja cię kręcę i poczułem branie i zaciąłem po prostu nie w tempo. Oż kurna blade, ale piękne branie. Takie mocne branie to my lubimy. Obudziło mnie od razu. Obróciłem głowę, żeby spojrzeć, co robi ten spinningista. Poczułem branie i zaciąłem, nie wiem, sekundę po tym. No nie basy, proszę was. Zobaczcie, ściągnięta guma. Ach, po zębach dostał pięknie. <laughs> Niesłychane. Ależ strzała mi sprzedał. Oż to dziad. Ale mnie obudził. O, jak mnie obudził. <laughs> Przepięknie. No nie, no dostał po zębach, więc nie weźmie, ale... Ale naprawdę powiem wam szczerze, że uroczy temat. Najgorsze jest to, że bateria mi się kończy. Poprzednia miałem niedoładowaną, więc tam zostało może z dziewięć procent, przemieniłem na tą nową. Dwie baterie zostały w domu oczywiście, bo wczoraj coś tam grzebałem, wyciągałem, kombinowałem i zostawiłem Bóg wie po co, Bóg wie gdzie. Nie mam kabla na łódce. Gniazdka są oczywiście, prądu nie brakuje na łódce, natomiast nie ma kabla. Po prostu tragikomedia. E, dobrze, że ten wyjazd taki krótki, bo, <laughs> bo prądu, bo nie byłoby czym nagrywać. <laughs> Zostało mi jeszcze z trzydzieści, może dwadzieścia pięć procent prądu w tej baterii. Ależ branie było znowu, ale ryba nie trafiła ewidentnie w gumę. Coś było nie tak, no albo trafiła w drut. Ależ atom, kurka wodna. Guma nie jest ryba, nie była w ogóle wpięta. Na pewno, ale guma. Yy, ten, zleciała, widzicie? Ale strzał był po prostu taki szybki. Kurka wodna, ależ przymucenie.
Jest, o, ale tylko, tylko dotknął. A, to jest ten, co mi brał wtedy. Na bank, jest. Ale połknął, ja cię kręcę. Zobaczcie, co tu się odwaliło. Skoczy. O, tak. <laughs> Ależ pięknie zaatakował. Jest. Jeszcze przed ogonek mi obciął, no. Co za bestia. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Misiek, po pierwsze, to trochę kultury. Jesteś wpięty idealnie, więc tu nic, nic ci nie pomoże. Po drugie, zobaczcie, jak go łyknął. Klasycznie. Musimy wziąć aż szczypce. Ładna rybka. Ładna w sile. Tu krótkie szczypce wystarczą. Piękne zęby. No wam powiem, że, że generalnie o, że generalnie no to muszę jechać do domu, ale mam wrażenie, że jeszcze by coś tutaj połowił. O, tak. Okej. Pa. <laughs> Dobra. Już czas najwyższy, żeby zjeżdżać. O kurka. No jasne, że tak. Trzeba zamiatać. Dobra, na razie.
No dobra, koniec, koniec tego krótkiego wyjazdu. Rybki były najważniejsze, brania były najważniejsze. Ripper uratował, że tak powiem, wyjazd. Jestem bardzo zadowolony. Spróbowałem chwilę dużą gumą łowić, jakimś twitchem. W ogóle ryby nie skakały, trzeba było zejść do nich. Więc mam nadzieję, że wyciągnęliście pewne sugestie z tego filmiku z, i z, i z mojej narracji. Dobra, dzięki wielkie, że oglądaliście. Trzymajcie się i do następnego filmu. Na razie, cześć!